Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu MPWiK w Lubinie. Na sport zaprasza sponsor programu Stacja Demontażu Pojazdów Lubin, ulica Kolejowa 9. Złomujemy pojazdy kompletne i niekompletne. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia 2014. Salon w Lubinie, ulica Granitowa 1.
KGHM Zagłębie Lubin zaprasza kibiców na sparing i uroczystą prezentację pierwszego zespołu. Miedziowych będzie można odwiedzić w najbliższy piątek o godzinie 17 na stadionie Zagłębia w Lubinie. Wówczas ekipa Pawła Hapala rozegra mecz towarzyski z Miedzią Legnica, a później spotka się z kibicami. Rugbyści klubu Miedziowi Lubin wezmą udział w ostatnim turnieju w obecnym sezonie. Na zakończenie rozgrywek lubinianie wystąpią w turnieju finałowym.
Trzy ekipy się wysypały, ponieważ nie mają, nie wiem, albo pieniędzy, albo kontuzję. Zaproszeni zostaliśmy my i jedziemy jako pierwsza ósemka z kraju. Nie? W tamtym roku też braliśmy udział w takiej imprezie i też zakończyliśmy na dobrym 9. miejscu.
Pomimo bardzo silnej obsady lubinianie jadą na turniej finałowy walczyć o najwyższe cele.
Zawsze staramy się być najlepsi. Nie wiem, zobaczymy, jak to będzie. Bardzo silne ekipy z Gdańska, z Sochaczewa, z Wrocławia. Zobaczymy, zobaczymy. Mamy zamiar zająć wysokie miejsce.
Ostatni turniej w tym sezonie odbędzie się w Zduńskiej Woli. W Dolnośląskim Centrum Bilardowym w Lubinie rozpoczął się pierwszy turnus półkolonii dla najmłodszych. Dzieci będą mogły aktywnie spędzić czas.
Do aktywnego spędzenia czasu nie trzeba nikogo zachęcać. Przede wszystkim kieruję to do osób, które w tym okresie i w tym czasie nie wyjeżdżają nigdzie na wakacje. Warto skorzystać z takiej formy. Będziemy się uczyć grać w bilard, ale nie tylko, ponieważ będą jeszcze inne dyscypliny, gry sportowe, kilka różnych innych zajęć integracyjnych, także myślę, że dzieci mogą bardzo sympatycznie spędzić czas. Serdecznie zapraszam, jeszcze jest kilka miejsc wolnych.
Oprócz gier i zabaw szkoleniowcy DSB będą wyławiać talenty bilardowe, które być może kiedyś zasilą szeregi pierwszego zespołu.
Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu MPWiK w Lubinie.
Sportowych emocji na najwyższym poziomie życzy sponsor programu firma Meblarz Lubin, ulica Towarowa 1.
Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia 2014. Salon w Lubinie, ulica Granitowa 1.